Wibracja dnia na poniedziałek, jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wibracje budujące to dwójka, ósemka i dziewiątka, wibracje pośrednie to jedynka i dziewiątka i wibracja docelowa to jedynka w księżycu malejącym. I szanowni Państwo, dzisiaj trzeba będzie troszeczkę bardziej uważać na konkurencję. Że ktoś się może z nami, powiedzmy, ścigać, ktoś z nami może konkurować, ale też ktoś się może z nami porównywać. W związku z czym troszeczkę mądrzej i troszeczkę, powiedzmy, rozsądniej pokazujmy jakieś tam, powiedzmy, nasze zasługi, pokazujmy jakieś tam, powiedzmy, nasze rozwiązania, gdyż ponieważ możemy kogoś sprowokować do kopiowania nas, do tego, żeby się ten ktoś z nami chciał ścigać, więc to nie byłoby takie wskazane. Ale też przy kodzie dwa osiem jest to taki, powiedzmy, układ, że jeżeli możesz, to licz na siebie. Że tutaj przy kodzie dwa osiem różne osoby mogą nam coś obiecać, ale tego słowa nie będą dotrzymywać, więc jak coś możesz zrobić sam, to zrób to samemu. Jak gdzieś tam, powiedzmy, możesz coś sam załatwić, to sam się gdzieś tam, powiedzmy, udaj. Być może, powiedzmy, stracisz troszeczkę więcej czasu, ale będziesz miał to załatwione i nie będziesz w jakimś tam, powiedzmy, niepokoju. Więc za te mądre rozwiązania i za te mądre tutaj, powiedzmy, praktyki dotyczące czasu trzymam kciuki. dobra wróżba kropka p l. Polecam serdecznie. Sylwester Chordecki.